W punkt. Audycja publicystyczna. Ważne sprawy, problemy społeczne, etyka, codzienne dylematy. W punkt. W każdy piątek po 8 i 14 zaprasza Mariusz Wolański.
Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu W Punkt. Dziś gościem jest Mariusz Rzeszotek. Mariusz jest znany przede wszystkim środowisku społeczności lokalnej jako trener siatkówki młodzieżowej, jako trener UKS OPP Powiat Kołobrzeski. Ma swoje osiągnięcia, o których na bieżąco mówimy w Radiu Kołobrzeg, przede wszystkim w Kołobrzeskim Przeglądzie Sportowym i naszych serwisach, ale to nie tylko. Mariusz też ma oczywiście ogromne osiągnięcia także jako zawodnik, a także jako trener w siatkówce plażowej i o tym też powiemy. Ale dzisiaj Mariusza zaprosiłem do naszego studia, do naszej audycji, po to, żeby pomówić troszeczkę głębiej o sporcie, ponieważ poza tym, że jest trenerem, nauczycielem wychowania fizycznego, jest doktorem nauk o kulturze fizycznej, czyli podejście Mariusza do sportu ma już wymiar tutaj naukowy, stricte naukowy i jednocześnie jest to jakiś wyraz nie tylko takiego głębszego zainteresowania, ale także ogromnej pasji, która w nim jest. Mariusz, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do nas.
Dziękuję, to mi jest bardzo miło. Nigdy nie przypuszczałem, że będę miał okazję być w tym programie.
No widzisz, taki to program. Właśnie. I teraz o co chciałem cię poprosić? O to takie głębsze spojrzenie na sport. Jak to się stało? W którym momencie odnalazłeś tą pasję, żeby patrzeć na kulturę fizyczną troszkę inaczej?
Wiesz co, wydaje mi się, że tak naprawdę takie użytkowe spojrzenie na to zaczęło się w momencie, gdy musiałem skończyć z uprawianiem siatkówki jako sportowiec czynny, ponieważ to w karierze, może to duże słowo, ale zawsze, gdy czymś się pasjonujesz i nagle musisz powiedzieć stop, koniec, jest taki moment trochę pustki. I wydaje mi się, że to był właśnie ten moment, gdzie spotkałem fantastycznego profesora Rynkiewicza, który wciągnął mnie w taką troszkę bardziej naukową działalność i pokazał mi inne spojrzenie na to wszystko. Dzięki temu skorzystałem i zobaczyłem, że to, co się kończy tak naprawdę na etapie aktywnego uczestnictwa i uprawiania sportu, może dać bardzo fajny początek, że to spektrum uczestnictwa w sporcie jest tak szerokie, że mimo że zdrowie już nie pozwala na trenowanie, na uprawianie tej siatkówki, to mogę zostać w tym, mogę prowadzić nawet fajne, ciekawe badania, mogę realizować się na innych płaszczyznach i tym bardziej pomagać innym.
A jednocześnie jednak prowadzisz pracę trenerską.
Tak, to był kolejny etap właśnie, gdzie udało mi się najpierw dostać pracę w Szczecinie jako nauczyciel, a po powrocie tutaj dostałem propozycję właśnie pracy z młodszymi siatkarzami.
Mhm.
To też był bardzo, bardzo ważny dzień i ogromna satysfakcja.
Jak zaczęła się praca właśnie naukowa, na jakie aspekty zwracałeś uwagę i co uszczegółowiłeś?
Najpierw zaczęliśmy od tego, że skupiliśmy się na koordynacji ruchowej. To był wtedy jeszcze taki temat rzadko dość dotykany w piśmiennictwie naukowym, a mój profesor się tym pasjonował, jeśli chodzi o kajakarstwo. Złapaliśmy taki wspólny kontakt, wspólny język i powiedział, że wbrew pozorom kajaki i siatkówka mają dużo wspólnego i zaczęliśmy tak naprawdę łączyć te jego wyniki badań, szukać to, co już udało się jemu ustalić z siatkówką. Ja tam W lubuskim województwie znałem wielu trenerów, wielu zawodników, więc mieliśmy otwarte drzwi na wiele hal sportowych i tak naprawdę od trzeciej do pierwszej ligi, a nawet ekstraklasy mogliśmy wchodzić na treningi i prowadzić nasze ciekawe, fajne badania. I tam się skupiliśmy na odwzorowaniu poszczególnych wartości siły i szybkości ruchu u siatkarzy. W kajakach to jest bardzo ważne z wiadomych przyczyn, natomiast w siatkówce okazało się, że to był teren, gdzie było bardzo, bardzo dużo do zrobienia, bo siatkarze tak naprawdę potrafili generować tylko maksymalną moc, maksymalną siłę, a w ogóle nie potrafili tego różnicować. I okazało się, że faktycznie to, co nam się udało ustalić, później w pierwszej lidze w Gorzowie było wykorzystywane i naprawdę chłopcy skorzystali, jeśli chodzi głównie o zagrywkę, bo zrobiliśmy też test, który pomagał właśnie połączyć tą zdolność różnicowania siły, szybkości ruchu z celnością, bo wiadomo, że tam na przykład warto zagrać w konkretną strefę. Jedne są dalej od siatki, drugie bliżej. I ci, którzy mieli lepsze czucie tej swojej siły, którzy potrafili wygenerować optimum tyle, ile trzeba, a niekoniecznie maksimum, tak naprawdę radzili sobie lepiej.
Czyli tu pewne rozwiązania poparte badaniami naukowymi.
Tak, i to tak naprawdę niespodziewany wynik, bo tak naprawdę wszyscy mieli takie nastawienie, myśleli, że w zasadzie im mocniejsza zagrywka, tym lepsza, a już oczywiście na tych niższych poziomach tak jest, ale gdy zaczyna się już taktyka, gdzie trzeba trafić w konkretnego zawodnika, nawet niekoniecznie dlatego, żeby zdobyć bezpośrednio punkt, ale zmęczyć go, utrudnić mu, zmusić na przykład przeciwnika do wykonania jakiegoś wariantu taktycznego, to tam to już miało znaczenie. Czyli ta wtedy pierwsza liga to już był taki obszar, gdzie naprawdę można było skorzystać z tego.
No to wynika z tego, że to cię bardzo fascynowało.
Tak, i z tego tak naprawdę zaczęła się przygoda. Doktorat już był zupełnie w innych warunkach realizowany, ale praca magisterska powstała w ten sposób.
I to był temat twojej pracy magisterskiej?
Tak, tak naprawdę mieliśmy już gotowca. Po prostu przerobiliśmy to, co nas pasjonowało, to, co robiliśmy przez kilka lat na to, żeby była to praca.
A ten moment, kiedy postanowiłeś iść krok dalej.
Padła propozycja wprost, czy nie chciałbyś zostać i zrobić ze mną doktoratu. No, udało się zrobić doktorat, zostać się nie udało, ponieważ żona studiowała wtedy jeszcze w Szczecinie i to tam serce pociągnęło i tam zacząłem pracę w szkole podstawowej.
Mhm.
Natomiast nie współpracowaliśmy ze sobą na uczelni, ale współpracowaliśmy korespondencyjnie, robiąc doktorat, pisząc wspólnie artykuły. Zresztą do tej pory jeszcze w tym roku też z profesorem zostałem zaproszony, tak żeby zrobiło się miło i żeby tą współpracę kontynuować. Wydaliśmy, myślę, że bardzo ciekawy artykuł o składzie masy ciała u dzieci.
Powiedz coś na ten temat.
Coś na ten temat. Generalnie takich badań jest bardzo dużo, ale to, co było nowe, to na co zwróciliśmy uwagę w tym artykule, to była różnica w proporcji tłuszczowej i beztłuszczowej masy ciała u dzieci. Tak naprawdę okazuje się, że większość z nas, z dzieci, to jest najbardziej przerażające, ma bardzo zły stosunek tej masy aktywnej, czyli mięśniowej, do biernej, czyli tkanki tłuszczowej. I te dzieci naprawdę mają duży problem z tym, żeby uczestniczyć w, nie tyle nawet w sporcie, ale w takiej kulturze fizycznej, która wymaga już większego zaangażowania, większego poziomu siły, po prostu wyższego poziomu wszystkich zdolności motorycznych, ponieważ to im bardzo dużo utrudnia. Mogą mieć sporo mięśni, aczkolwiek sam stosunek tej masy biernej uniemożliwia, na przykład wystarczy wyobrazić sobie spacer z 5-kilogramową torbą, tak? Albo wziąć można dwie torebki cukru do ręki i spróbować chodzić po schodach, tak? To jest bardzo duże obciążenie i to jest ta masa, która nie poprawia, nie generuje żadnej siły, nie generuje żadnego rozkładu, to jest po prostu coś, co biernie trzeba nosić. I okazuje się, że te zmiany są tak i obciąża.
I obciąża to. Mhm.
I nawet jeszcze zaburza ten rozkład prawidłowy masy ciała, ponieważ otłuszczenie wisceralne nie dość, że jest bardzo groźne ze względów zdrowotnych, no to również zaburza tak jakby to rozłożenie i utrudnia balansowanie środkiem ciężkości tym dzieciom.
Jeżeli powiedzieliśmy właśnie o dzieciach, to sport jest nośnikiem nie tylko rozrywki, nie tylko zabawy, rywalizacji, ale ma przełożenie na wiele innych sfer życia człowieka, no dziecka w tym przypadku, o tym akurat rozmawiamy, o tym pomówmy.
Oczywiście, oczywiście. Myślę, że w dzisiejszych czasach nie sposób nie skorzystać z tego dobrodziejstwa. Ja akurat jestem związany ze środowiskiem siatkarskim, ale tutaj tak naprawdę każda aktywność taka ukierunkowana na rekreację albo nawet już nazwijmy to sportem w przypadku dzieci, może ciężko o tym mówić, ale też trzeba, nie bójmy się tego, jest bardzo korzystna. No głównie z tego względu, że w dzisiejszych czasach jesteśmy zasypani gradem różnych informacji. Tak naprawdę dzieci tkwią w bardzo złożonym środowisku, które ciężko zrozumieć dorosłym, a co dopiero tym dzieciom, tak? Stąd takie znalezienie drogi życiowej jest bardzo trudne. Może się okazać, że coś, co dzieci uważają za wartościowe, tak naprawdę może im szkodzić i niekoniecznie przynosić jakieś korzyści. Z tego względu sport pozwala, myślę, że jako jeden z niewielu takich łatwo dostępnych czynników, to też apel do rodziców, pozwala dzieciom wykształcić koncentrację uwagi, bo wyróżnia się tak naukowo 4 jej rodzaje. I tak naprawdę taka koncentracja, główny podział na wewnętrzną i zewnętrzną, czyli dziecko, które potrafi słyszeć siebie w uproszczeniu, ta koncentracja wewnętrzna, potrzeby swojego organizmu, czasami nawet takie podstawowe fizjologiczne jak jedzenie, spanie, ale tak naprawdę bardzo dużo dzieci teraz ma problem z motywacją, ma problem z chęcią, z radością po prostu działania.
Nie odnajduję jej, tak?
Nie odnajduje jej, a tak naprawdę sport pozwala słuchać siebie, czasami trzeba wybrać.
No.
No tak jakby w moim przypadku też musiałem skończyć i znaleźć tą radość gdzie indziej jakby i to uczy takiego wsłuchiwania się może nie tyle w swoje potrzeby, ale w to, co podpowiada organizm. To jest takie ujęcie wąskie i szerokie, czyli w dodatku jest jeszcze dodatkowy aspekt, na przykład gdy jesteśmy zmuszeni do działania pod presją, a nie oszukujmy się, bardzo dynamiczne zmiany teraz w naszym środowisku społecznym powodują to, że te dzieci, które teraz są dziećmi, w przyszłości jak wejdą na rynek pracy, będą musiały być bardzo elastyczne i stabilizacji nie będzie tam praktycznie żadnej, więc muszą być bardzo odporni na różne rodzaje stresu i przede wszystkim otwarci na zmiany. A wydaje mi się, że żeby tak działać w takich warunkach, to właśnie ta koncentracja wewnętrzna, która pomaga na skupieniu się na jednym konkretnym obszarze, na tym, że mi się chce, na tym, że mam cel, Na tym, że mi zależy, na tym, że widzę coś nowego i potrafię się uczyć, cały czas uczyć i widzę się w kolejnych miejscach, chcę więcej, będzie kluczowa, ponieważ tak naprawdę dużo, dużo problemów psychicznych, myślę, może się z tym wiązać, z takim poczuciem niestabilności. Jeżeli ktoś do tego podejdzie jako problem, to może sobie z tym nie poradzić, ale jeżeli dzięki temu, że między innymi na przykład uprawiał sport, będzie potrafił odnaleźć w tym ciekawe wyzwanie, będzie potrafił wyznaczać sobie kolejne cele, będzie się rozwijał, będzie to widział nie jako kłody rzucane pod nogi przez los, tylko kolejne jakieś właśnie wyzwania, dzięki którym można się rozwijać, to to jest bardzo ważne.
Jako wyzwania, tak? No właśnie, tutaj ja sobie pozwolę powiedzieć taką na zasadzie dygresji, ale też takiego porównania. Przyszło mi do głowy, no ostatnio mocno angażuję się w sport, który nazywa się wyczynowe przeciąganie liny, także teoretycznie, także to od tej strony Dziękuję bardzo.
Mhm. Widziałem powołanie do reprezentacji.
W każdym razie zdążam do tego, że od strony psychologicznej ta specyficzna dyscyplina sportu polega na tym, że jest 8 osób w drużynie.
Mhm. Mhm.
Musi być idealna synchronizacja. I tutaj patrząc na to od strony psychologicznej, dydaktycznej, jeżeli chodzi o młodzież, o dzieci, to to jest wyjątkowa rzecz, która jakby zapobiega wykluczeniu społecznemu.
Mhm.
Kiedy jesteś po prostu w tej drużynie, obojętnie jacy to są ludzie, prawda? I ty musisz po prostu osiągnąć ten cel bez idealnej synchronizacji, bez idealnego współgrania nic nie osiągniesz i takie rzeczy prowadzone właśnie w ośrodkach, w szkołach, one z taką młodzieżą mają właśnie wyjątkowy, ta dyscyplina ma takie wyjątkowe przełożenie.
Mhm.
Mhm.
Oczywiście, oczywiście, to jest fantastyczne. Wszędzie, gdzie trzeba współpracować, tak.
Właśnie tu mówię, że w sporcie w różnych dyscyplinach są różne takie niuanse, prawda, które...
Niuanse, tak, każdy jest fantastyczny.
Mhm.
Oczywiście, dlatego świetnie, że jest takie spektrum, bo każdy się odnajdzie gdzie indziej. Być może indywidualista będzie lekkoatletą, być może właśnie ktoś, kto potrzebuje tego zespołu, wsparcia, pójdzie w tą stronę, aczkolwiek tu jest świetnie, że to zauważyłeś, bo wydaje mi się, że w życiu dorosłym co jest najważniejsze?
Mhm.
Umiejętność dostosowania się i pracy w zespole, prawda? Teraz jednostka zbyt wiele nie jest w stanie osiągnąć. Tak naprawdę te kompetencje jutra, na które stawiamy, to jest właśnie taka umiejętność grania razem, bycia drużyną, dostosowywania się do warunków jakiegoś projektu, bycia mobilnym, bycia przestawiania się z jednej roli na drugą, a to co mówisz i współpracy przede wszystkim. No, żeby coś osiągnąć dużego teraz, to wszystko jest tak złożone, tak trudne, nie da się tego zrobić inaczej, jeśli nie przez pracę w super zespole. A jeżeli ktoś będzie wartościowym trybikiem tego zespołu, to ma szansę, żeby grać naprawdę o wielką stawkę.
No właśnie, czyli też to, co powiedziałeś o tej radości, którą uprawianie sportu daje, prawda?
Mhm.
I też o tym wyzwaniu, że wyzwanie, które jest też wzbogacone poprzez tą piękną emocję, jaką jest radość, no ułatwia sprawę.
Pewnie. Oczywiście, no trzeba się pogodzić z porażką, aczkolwiek to jest piękne myślenie, ponieważ większość z nas odpuszcza, załamuje się, uważa, że nie nadaje się, jestem zły.
Mhm.
A to pokazuje, że tak naprawdę z każdej porażki można wyciągnąć konstruktywne wnioski. Jeżeli dowiem się, dlaczego dzisiaj nie wyszło, mam o wiele szansy, żeby wyszło kiedy indziej, tak? Następnym razem. Próbuję, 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 żeby w końcu wygrać swój pierwszy mecz i może to być mecz prawdziwy albo w przenośni w życiu, nie wiem, pierwsza opłacona przez klienta faktura albo podpisanie jakiejś dobrej umowy o pracę, to tak naprawdę na drodze do tego sukcesu na pewno będzie stało wiele porażek. Porażek przez które można albo się zniechęcić i to zostawić, odpuścić, albo wbrew pozorom dążyć, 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 uparcie coraz dalej, poprawiać.
I przekuć ją w sukces, tak?
Tak, właśnie. No, żaden sukces nie przychodzi tak i już gotowy, prawda? No, są to wyjątki, być może szczęściarze, ale na każdy sukces myślę, że przypada bardzo, bardzo dużo pracy i bardzo dużo porażek.
Mariusz, kiedyś w Radiu Kołobrzeg rozmawialiśmy tutaj, w tym dokładnie miejscu, o książce, którą wydałeś.
Mhm.
Przepraszam, ale nie pamiętam dokładnie tytułu, ale chodziło o to, jak dobrze prowadzić z dzieciakami zajęcia z wychowania fizycznego.
Mhm. Mhm.
To jest, wydawałoby się, że to jest nic prostszego, jednak jest to bardzo trudna rzecz, tym bardziej, że jak wykazywałeś w swojej książce, ona może mieć przełożenie na zupełnie inne obszary i powinna być moim zdaniem lekturą obowiązkową dla każdego nauczyciela, nie tylko wychowania fizycznego.
To bardzo miłe.
Przypomnijmy te najważniejsze tezy, które zawarłeś.
Mhm. To była książka, która tak naprawdę mówiła o relacjach między ludźmi, aczkolwiek była zbudowana na tej, cała opowieść była zbudowana na tej jednej relacji między uczniem a nauczycielem. No z tego względu, że było mi do niej najbliżej, to pierwsza sprawa, a druga to jest taka specyficzna relacja, która jest obudowana bardzo wysokimi standardami pedagogicznymi, więc jeżeli coś działa tutaj, to na pewno będzie działało w każdej innej społecznej sytuacji, ponieważ no, między szefem a współpracownikiem, a współpracownikiem, a współpracownikiem te standardy zazwyczaj są niższe, więc tak naprawdę można korzystać z tego. W drugą stronę przełożenia już nie ma, ponieważ wiadomo, jak ważna jest praca z dziećmi, dlaczego nauczyciele muszą mieć tak wysokie kompetencje. Wbrew pozorom mówi się być może inaczej, ale gwarantuję, że tak jest. Nikt z przypadku nie pracuje w szkole, a to, co się działo ostatnio właśnie.
No akurat tutaj się nie zgodzę z tobą. Niestety zbyt wiele osób z przypadku pracuje w szkole.
Ale to wtedy nie nazywałbym tego pracą w szkole, wiesz, to bym nazwał to siedzeniem w szkole i zajmowaniem być może miejsca i zużywaniem powietrza. Aczkolwiek myślę, że taka prawdziwa praca w szkole to naprawdę, która przynosi efekty no, przede wszystkim dzieciakom, to wymaga bardzo wiele. I tu nikt z przypadku raczej nie powinien się znaleźć, a jeśli się znalazł, to myślę, że tych efektów zbyt wysokich miał nie będzie. Ale starałem się ująć to w ten sposób właśnie też przede wszystkim dać ten pozytywny wydźwięk tej relacji i starałem się wskazać, że to, co w tym jest ważne, to nawet niekoniecznie tyle, co czuje nauczyciel, co jak chciałby, żeby on był, jak on by chciał, żeby wszystko wyglądało, a tak naprawdę uczeń. Tym klientem, odbiorcą jest uczeń. To on musi zdobyć jak najwięcej na tej relacji, to on musi się jak najwięcej nauczyć, wynieść jak najwięcej korzyści, które tak naprawdę później przez całe życie będzie wykorzystywał.
Bardzo ciekawa książka. To jakby nie, ale jest też, ona ma to do siebie, że jest napisana w bardzo prosty sposób.
Dziękuję.
Tam jest też zilustrowane bardzo konkretne sprawy, także to też jest istotne, żeby móc przekazywać określoną wiedzę w przystępny sposób.
Starałem się. Mhm. Mhm.
Bo popisywać się wiedzą to każdy potrafi, kto tą wiedzę posiada.
Wiesz co? To akurat też muszę podziękować mojemu doktorowi, z którym miałem teorię sportu z kolei, ponieważ on cały czas nam sam pokazywał i zaraził mnie takim szukaniem informacji właśnie o copywritingu, o webwritingu, że tak naprawdę nie sposób napisać pracę naukową, której nikt nie czyta, a trzeba to, co powiedziałeś, mówić tak, żeby ludzie chcieli słuchać. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach mamy bardzo duży niedobór czasu i jak czytamy, no czytamy nagłówek i być może dwie pierwsze linijki tekstu, tak? Bo to się układa na ekranie komputera w taką literę F. Jeśli chodzi o książki, jest niewiele lepiej, więc żeby zdobyć taką uwagę, to przede wszystkim musi to być jakaś opowieść, opowieść, która nie przynudza, która jest dość konkretna, ale przede wszystkim angażuje wyobraźnię też czytelnika i nie wiem, czy to wyszło, ale skoro mówisz, że dobrze się czytało, to mam nadzieję, że tak, ale starałem się właśnie to zrobić w taki sposób, żeby to była po pierwsze opowieść taka trochę w formie dialogu, żeby prowadzić tego czytelnika.
Dobrze się czytało.
No i to, co powiedziałeś, nie bodźcować za bardzo, bo tak naprawdę no, ile tych informacji jest w stanie ktoś przyswoić, gdzie tak naprawdę ta książka jest złapana w chwili relaksu, w chwili wolnego czasu.
Spójrzmy na rzeczywistość, jaka jest.
Mhm.
Jeszcze ileś lat temu jedni mówią, że bardzo chętnie się uprawiało sport.
Mhm.
Niekoniecznie tak musiało być, nie było oferty.
Mhm.
No wiadomo, że teraz jest inaczej. Ofert jest bardzo, bardzo dużo. Można powiedzieć też, że jest moda na uprawianie sportu. Rodzice, niektórzy uważają, że to jest wręcz obowiązek, stawiają to na równi, a niektórzy nawet bardziej na równi z rozwojem intelektualnym.
Mhm.
Nawet twierdząc, że jeżeli będziesz w pełni sprawny, jeżeli będziesz wysportowany, to lepiej będziesz się uczył, będziesz także sprawniejszy intelektualnie, że w takiej kolejności.
Tak, są nawet wyniki badań, które to potwierdzają i myślę, że z tym nie ma co dyskutować. Natomiast tu widzisz, zawsze też się zastanawiam, jak to jest, że kiedyś nie było tylu klubów, nie było dostępnej infrastruktury, a te dzieci tak naprawdę bawiły się na boisku, a teraz nie ma ich tam, ale czy to gorzej, czy ta sprawność spada, bo wydaje mi się, że nie, że teraz faktycznie może nie jest to tak powszechne. Te dzieci być może trzeba na tych treningach uczyć biegać, bo kiedyś tego nie było. Każde dziecko no, naturalnie gdzieś tam wypracowało to sobie we własnym zakresie lepiej albo gorzej, ale potrafiło biegać, potrafiło nawet może zrobić przewrót, na trzepaku zrobiło jakieś fajne figury, gdzie trzeba było się podciągnąć. Teraz nie, ale z drugiej strony mamy tylu specjalistów, tak to się wszystko rozwinęło, że takie dziecko trafiając do szkółki, niezależnie czy to jest szkółka piłkarska, siatkarska, czy to pływacka, to ci specjaliści są w stanie nadrobić jakieś te ewentualnie potencjalne braki w sprawności fizycznej czy ruchowej dziecka, których po prostu samo gdzieś tam naturalnie, tak jak dziecko samo uczy się raczkować, chodzić metodą prób i błędów, to wcześniej tak było, że te dzieci po prostu zdobywały ten optymalny, wystarczający do życia codziennego poziom sprawności same. Wyższy, niższy, a teraz wydaje mi się, że zmieniło się to w ten sposób i wydaje mi się, że jednak może nawet lepiej. Tylko tu oczywiście większa odpowiedzialność rodziców, to co powiedziałeś, żeby skierować na odpowiednie zajęcia, gdy dostrzegą, że dziecko no, może nie angażuje się, może nie jest zbyt sprawne, bo to nie można tego absolutnie lekceważyć. Nie każdy musi być mistrzem świata, natomiast jeśli chodzi nawet o funkcjonowanie w grupie, no jeśli ktoś, kto nie umie grać z kolegami w piłkę, nigdy nie wyjdzie zagrać w tą piłkę, tak? W Traci bardzo dużo takich społecznych sytuacji do przebywania z innymi ludźmi. Być może nabawi się jakichś kompleksów, tak? Jeżeli nasze ciało nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądało, no raczej nie będziemy korzystać z pływalni ani innych takich okoliczności. Znowu zwiększa się ryzyko korzystania z innych typu, na przykład, no już nie mówię o używkach, ale no spędzania czasu w mniej zdrowy sposób. A to, co powiedziałeś, dzięki temu, że mamy taką bogatą ofertę, że tak naprawdę w każdym mieście, no w Kołobrzegu jest tego bardzo, bardzo dużo. Możemy dopasować te zajęcia do być może predyspozycji, być może upodobań swojego dziecka i zapisać je tam, gdzie ci trenerzy zrobią ABC, nauczą doskonale biegać, skakać, chodzić i dadzą tą sprawność. Przy okazji dadzą tą pasję, to coś, co pozwoli później odreagować stres po pracy, coś, co tak naprawdę daje satysfakcję poza szkołą, bo wyniki to jedno, a takie hobby, coś, w czym się realizujemy, co uwielbiamy, jest też bardzo ważne. No a pamiętajmy o tym, że ciało jest naszym najważniejszym narzędziem pracy od samego początku do samego końca. Jeżeli chcesz osiągać sukcesy, musisz być zdrowy. No jak chcesz pracować, jak chcesz prowadzić, nie wiem, działalność gospodarczą, jeżeli musisz zmagać się z chorobą, coś, co zabiera ci nie tyle może możliwości, ale nawet czas, tak? Więc dbajmy o to ciało, ponieważ jest bardzo ważne nie tylko jeśli chodzi o osiągnięcia sportowe, ale myślę, że na każdej płaszczyźnie zawodowej.
No właśnie, bardzo ciekawą rzecz powiedziała Magda Juszczyńska z Kołobrzeskiego Klubu Fitness, która była też kiedyś gościem w audycji W Punkt i ona powiedziała tak bardzo, bardzo otwarcie.
Mhm.
Powiedziała, ja mam 40 prawie lat i robię wszystko, żeby moje ciało służyło mi, żeby było dla mnie czymś fajnym, a nie żeby mi przeszkadzało.
Mhm. Mhm.
I powiedziała właśnie o swoim wieku i powiedziała, że ona jest sprawniejsza od 16, 17, 18-latków, którzy są w rozkwicie, jeżeli chodzi o sprawność, o możliwości, prawda?
Mhm. To prawda. Tak, bo ma tą świadomość, prawda, że to, co tak naprawdę zadba o swoje ciało, to, co jemu da, tak naprawdę odzyska jako potężna wartość, potężna ogromne możliwości podróżowania, rozwijania się, zwiedzania, robienia fantastycznych rzeczy, czy chociażby jakieś osiągania sukcesów zawodowych.
Mhm. I ostatni temat, bo niestety czas ucieka.
Mhm. Mhm.
To jest zmora czasami, ale radio <laughs> tak właśnie działa.
Tak.
A zatem chcę ci powiedzieć o tym, że we wtorek w Kołobrzeskim Przeglądzie Sportowym gościliśmy Roberta Szpaka, twojego kolegę po fachu, świetnego trenera siatkarskiego, organizatora.
Mhm. Mhm. Tak.
Rozmawialiśmy o siatkówce plażowej bardzo, bardzo dużo.
Mhm.
I ty też tym żyjesz. Napisałeś kolejną książkę, która niebawem się ukaże i w paru zdaniach przybliż ją.
Tak, to był taki pomysł, żeby rozwijać się dalej i szukać kolejnych jakichś wyzwań, ponieważ pierwsza książka ukazała się w wydawnictwie, natomiast postanowiłem teraz spróbować swoich sił również jako wydawca i cały ten proces stworzenia książki od początku do końca chciałem przeprowadzić sam. Teraz właśnie wchodząc tutaj do radia otrzymałem na maila już pierwszą wersję złożonej, gotowej książki. Wyszło ponad 480 stron, co mnie trochę martwi, <laughs> ale nikt nie wierzył, tak, <laughs> i organizacyjnych, więc zobaczymy, ale z drugiej strony każdy pyta, jak to możliwe, że o siatkówce plażowej da się tyle napisać.
Ze względów finansowych, tak?
No da się, da się, jeśli to jest jakaś fajna pasja, ponieważ przez te lata przygód ze swoimi zawodnikami, no rozwijaliśmy się razem tak naprawdę. Oni na piasku, a ja starałem się i na piasku i poszerzać tą swoją wiedzę. Naprawdę zauważyłem, że gdy zacząłem szukać tych informacji w Polsce, było bardzo ciężko. Ukazały się bodajże dwie książki o siatkówce plażowej tylko w Polsce w całej historii, więc trzeba było sięgać do niemieckich publikacji, angielskich, nawet jednej włoskiej i otrzymałem też od Marka Mierzwińskiego wgląd do czeskiej książki, więc tak naprawdę ta wiedza gdzieś była poszatkowana bardzo w odległych rejonach i trzeba było szukać w internecie, oglądać różne filmiki, tutoriale i czytać różne książki, żeby się czegoś dowiedzieć, więc pomyślałem, że być może warto stworzyć nie jako nie wiadomo jak zaawansowany i doświadczony trener, ale jako osoba, która to wszystko znalazła przed chwilą i jeszcze tak troszkę na ciepło gdzieś tam ma w różnych notatkach, w różnych folderach w komputerze i spróbować połączyć to ze swoimi doświadczeniami, opisać, co się sprawdziło, co zadziałało u nas, dlaczego i spróbować zrobić z tego książkę. No tak się okazało, że z małego projektu wyszło 480 stron ze schematami, ale cieszę się bardzo, ponieważ już ostatnia prosta i ta książka myślę, że niedługo już się pojawi, może jeszcze w tym roku kalendarzowym.
Poczytamy i na pewno porozmawiamy w Radiu Kołobrzeg.
Mhm.
Ja jeszcze tylko dodam, że są trenerzy, którzy potrafią pisać bardzo, bardzo, bardzo dużo, jeżeli akurat zgłębiają.
Mhm.
Przecież Bartek Ciechanowicz, zajmujący się przecież Aikido, napisał chyba co najmniej 3 książki.
Tak, tak. Mhm.
No miałem okazję je czytać, Bartka też tu gościliśmy. Wprawdzie nie w audycji W Punkt, ale w Kołobrzeskim Przeglądzie Sportowym i tutaj no fantastyczne rzeczy pisze.
Mhm.
Ten elementarz Aikido tam jest chyba na 600 czy 700 stron.
Mhm.
Także wy, pasjonaci, macie tą wiedzę i potraficie bardzo dużo napisać. Na szczęście dla nas. Mariusz Rzeszotek, trener siatkarski, autor publikacji sportowych, doktor nauk o kulturze fizycznej, był gościem programu W Punkt. Mariusz, bardzo dziękuję za udział w naszej audycji.
Dziękuję również, było bardzo miło.
W punkt. Audycja publicystyczna. Ważne sprawy, problemy społeczne, etyka, codzienne dylematy. W punkt. W każdy piątek po 8 i 14 zaprasza Mariusz Wolański.